Kolejne pytanie brzmi, jaki kolor Pani lubi najbardziej? Ja wszystkie kolory lubię, a najlepiej, kiedy tych kolorów jest wiele naraz. Taki mam troszeczkę papuzi gust. Lubię kolory, te wesołe oczywiście, nie przepadam za czernią, szarością. Lubię, kiedy dookoła jest wesoło i właśnie kolorowo. Czy ma Pani jakieś zwierzę? <laughs> No jasne. Widzieliście przed chwilą kota? To jest jeden z, aż nie wiem, czy się przyznawać, z kilkunastu moich kotów. Poza tym mam też oczywiście psy, dwie suczki. Całe życie, no niemal całe życie towarzyszy mi pies. Kiedy byłam małą dziewczynką, to prosiłam rodziców bardzo gorąco o to, by zgodzili się, by zamieszkał z nami pies. Wreszcie się zgodzili i od tamtej pory pies towarzyszy mi nieprzerwanie. A koty pojawiły się w moim domu dziesięć lat temu. Najpierw dwa, a potem kolejne, kolejne, <laughs> kolejne. O zwierzętach lubię też pisać. Napisałam niedawno całą książkę, której bohaterami są zwierzęta właśnie. Zwierzęta żyjące w mieście. Wy też mieszkacie w mieście, więc wiecie, że w mniejszych i większych miastach można spotkać wróble i gołębie, koty i psy. Czy to wszystko? Nie. Kiedy uważnie się rozejrzeć, otworzyć szeroko oczy i uszy, to zobaczyć można w miastach również zwierzęta, które zwykle z miastami kojarzone nie są. Ja tutaj w tej książce pod tytułem Niby Bór napisałam o dziku, o lisie. W tej książce występuje łoś. Są tutaj też mniej spodziewane w mieście zwierzęta, mniej oczekiwane. A przeczytam Wam o wronie. Może być? Wrona. Usiadła wrona w drzewa zieleni i się ze złości jak szampon pieni. Bo skąd tamten człek z miotłą pędzi? Tylko mi przeciąg tu robi zrzędzi. Po co tramwaje dzwonią jak dzikie? Czy bąk by skończyć mógł z tym bzyk-bzykiem? Dlaczego rdza się wspina po rynnie? Czemu słup stoi jak słup bezczynnie? Myśli, że może jest na urlopie? I pod kim dołki kret znowu kopie? Tak się złościła, aż wyszła z siebie. Teraz dwie wrony zrzędzą na drzewie. Czy lubi pani dinozaury? Hm. Dinozaura w domu nie mam. I w... tak się jakoś dziwnie złożyło, że dotychczas nigdy dinozaura nie spotkałam. Ale myślę, ponieważ ja w ogóle bardzo lubię zwierzęta, nie tylko psy i koty. Myślę, że kiedy, może raczej jeśli takiego dinozaura bym spotkała, to też bym go polubiła.
Jak powstają przysłowia? Słuchajcie, o przysłowiach mówi się, że są one mądrością narodu, czyli powstają dzięki doświadczeniom kolejnych pokoleń. Czy rzeczywiście przysłowia są mądrością narodu? No niektóre na pewno. Ale powiem Wam, że są też takie przysłowia, których ja nie lubię i których mądrość postawiłabym pod znakiem zapytania. Na przykład, na przykład jest takie przysłowie: dzieci i ryby głosu nie mają. Czy Wy się z tym zgadzacie? No myślę, że nie. To nie jest najmądrzejsze przysłowie. Dzieci też mają głos. Pamiętajcie o tym. Macie prawo głosu. Macie prawo wyrażać własne opinie, własne zdanie, a my dorośli mamy obowiązek wysłuchać was. Także z tą mądrością narodu to bym tutaj nie przesadzała. Co to są banialuki? Ha, <laughs> Banialuki to jedna z moich książek, ale żeby wyjaśnić Wam sam termin, przeczytam wiersz, dobrze? To pierwszy wiersz w tej książce, jako że jest to utwór tytułowy. Tak wygląda ilustracja do tego wiersza. Posłuchajcie. Banialuki. Bania, luki, luki, bania. A cóż tu jest do wyjaśniania? Owe luki to z reguły najzwyklejsze w świecie dziury. A co z banią? Jeszcze gorzej. <laughs> Jeśli gorzej być tu może. Prawdę widać już na mile, wszak do bani znaczy tyle, co do luftu lub do kitu. Od mądrości wprost z sufitu. Gdy do bani dodać dziurki, czyli luki, wyjdą bzdurki. Plastikowe lub futrzane, w kratkę albo prążkowane, śmieszne, draczne, rozbrykane, a w dodatku rymowane. Oho, znowu Asik do nas zajrzał. Cześć Asiku, chodź pokaż się. Chodź Asik, chodź pokaż się. O, to jest Asik, muszę zrobić baranka. Asiku, ja się zaraz tobą zajmę, wiesz? Ale wcześniej odpowiem jeszcze na pytanie, które brzmi, dlaczego niektórych słów przestajemy używać? Aha, dzieje się tak z różnych przyczyn. Po pierwsze i przede wszystkim pewne słowa znikają z języka, bo z życia, z rzeczywistości znikają przedmioty, które przez te słowa były nazywane. Używacie może jeszcze kałamarzy? No właśnie, też myślę, że nie. Kałamarz to było takie naczynie, w którym kiedyś maczano pióro. Dzisiaj używamy częściej długopisów, a jeżeli już używamy pióra, ja bardzo lubię pisać piórem, no to radzimy sobie inaczej, kałamarzy nie potrzebujemy. Czyli pierwsza przyczyna jest taka, że znika przedmiot, którym to słowo, który to słowo nazywało.
Natomiast druga przyczyna jest taka, że wymyślamy sobie nowe słowa. Odmówiono kiedyś kajet na, no wiecie na co? Na zeszyt po prostu. Wiem, że wasi rówieśnicy już tego słowa nie znają. Tak samo moi studenci bardzo rzadko potrafią odgadnąć, cóż takiego pod kajetem się kryje. Zastąpiliśmy to słowo innymi. Tak też czasami się zdarza. O czym pisze Pani obecnie? Słuchajcie, w tej chwili piszę taką książkę, która, którą nazywam roboczo. Nie wiem, czy to się zmieni, czy nie. Słowo swawole. W tej książce będę Wam opowiadała o pewnych literackich grach, o formach literackich, o zabawach literackich. Powiem Wam tam na przykład, czym jest limeryk, ale opowiem też o takich tekstach, które pisane są w sposób szczególny, przekorny, ciekawy, trudny dla piszącego. Ot na przykład o tekstach, w których każdy wyraz zaczyna się od tej samej litery. Czytaliście kiedyś takie teksty? Jeśli nie, to za parę miesięcy będę Was mogła zaprosić do lektury takiego tekstu, czy może raczej takich tekstów. I widzę tu jeszcze jedno pytanie. Czy na zakończenie mogła Pani przeczytać swój wiersz lub kilka wierszy? No jasne, zrobię to z